Witajcie kochani, kolejny piękny dzień, poranek czerwcowy. Uwielbiam takie dni, kiedy świeci słońce i e, można rano spotkać się z Bogiem w ogrodzie, odgłosy wsi. <laughs> E, I cieszę się, że w takich okolicznościach również Ty chcesz rozpocząć razem ze mną ten dzień z Panem Bogiem, kiedy otworzymy Jego Słowo i zagłębimy się w modlitwie. Zapraszam. Dzisiaj wybrałam bardzo wspaniały, cudowny fragment z Ewangelii Jana, jedenasty rozdział. Moment, kiedy Łazarz choruje, potem umiera i jest wielka tragedia. Maria, Marta płaczą, są zrozpaczone i Jezus po paru dniach przychodzi na to miejsce i Marta wybiega mu naprzeciw i mówi coś takiego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ale zaraz potem dodaje, ale i teraz wiem, że Bóg da tobie o cokolwiek go poprosisz. I tak sobie myślę, jakie to jest ciekawe, że jest to taka dobra definicja, dobry opis różnych naszych próśb, oczekiwań względem Boga. Modlimy się o coś, oczekujemy, że Bóg zadziała. Jesteśmy przekonani, że jeżeli Bóg istnieje i On jest dobry, a wierzymy w to i dlatego się modlimy, to wszystko ułoży się po naszej myśli. I tak samo myślała Marta i Maria. Posłały po Jezusa, jak tylko była zła sytuacja z Łazarzem, było wiadomo, że, że jest bardzo chory, że potrzebuje uzdrowienia, ale Jezus nie przychodził, nie przyszedł, Łazarz umarł. I to jest taki moment w życiu, kiedy bardzo często kwestionujemy wtedy, czy na pewno Bóg mnie usłyszał, czy na pewno Bóg jest dobry, czy Bóg może czyni tylko dobre rzeczy w stosunku do innych ludzi, a dla mnie nie chce tego uczynić. Zaczynamy mieć takie myśli, no bo coś tutaj nie działa. Tak, Bóg jest dobry, rozumiemy to, że Bóg słyszy nas, że Bóg chce, byśmy się modlili. Mamy wiele obietnic, które mówią o tym, że jeżeli będziemy się modlili według Jego woli, to On to wypełni. I kiedy to się nie dzieje, to mamy taki mały kryzys, który próbujemy w jakiś sposób zażegnać. Próbujemy sobie wytłumaczyć tą całą sytuację. I myślę, że tutaj właśnie Marta mówi coś takiego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Czyli ona tłumaczy sobie tą sytuację w ten sposób, że gdyby tylko Jezus przyszedł na czas, to by uzdrowił Łazarza. Ale wiemy z całej tej historii, jeżeli czytamy cały rozdział jedenasty od samego początku, że Jezus, kiedy dowiedział się o tym, że Łazarz jest chory, to zwlekał z przyjściem. Nie chciał wcale przyjść. Nie chciał uzdrowić Łazarza. On chciał zrobić coś jeszcze większego. I kiedy mamy tylko taki malutki wycinek i widzimy, że Maria, Marta posłały po Jezusa, chciały, żeby Jezus uzdrowił ich brata. Jezus zwlekał, nie zrobił tego. Jeżeli tylko widzimy ten kawałeczek, to myślimy sobie, o, Bóg nie jest dobry. Bóg nie chce uzdrowić kogoś mi bliskiego. Bóg nie chce dokonać cudu, nie chce dokonać zmiany w moim życiu.
Ale jeżeli widzimy całą historię, czytamy całą historię w rozdziale jedenastym, to widzimy, że Boże plany były o wiele większe niż uzdrowienie. Jezus usłyszał, Jezus przejął się. Kiedy przyszedł już na miejsce i zobaczył tragedię ludzi, którzy przeżywali śmierć, zapłakał również, chociaż już wiedział, co się wydarzy za chwileczkę. I tu nie jest problem po stronie Boga, tak, że z Bogiem coś jest nie tak. Tylko my po prostu nie rozumiemy Bożych planów, nie rozumiemy tej całej koncepcji, strategii Bożego działania. Że Bogu nie zależy jedynie, żeby rozwiązać doraźnie jakiś problem, ale On ma w swojej głowie rozwiązania, które będą dla kolejnych pokoleń, które będą o wiele potężniejsze niż to, żeby teraz się coś dokonało, żeby teraz była jakaś ulga. Druga część wypowiedzi Marty jest też ciekawa, ale i teraz wiem, że Bóg da tobie, o cokolwiek go poprosisz. Marty wiara sięga poza to wydarzenie. Ona nie wycofuje się ze swoją wiarą, ona nie, nie wątpi w Jezusa, ona nie kwestionuje tego wydarzenia, tak? Nie, nie jest zrozpaczona na tyle, żeby odwrócić się od Boga. Tylko dalej wierzy. Okej, ten cud się nie dokonał, ale może dokona się inny cud. Teraz, Jezu, jesteś i wiem, że skoro jesteś, widzę Ciebie, stoisz tutaj, to z pewnością może dokonać się coś wielkiego, coś potężnego. Cokolwiek nie poprosisz, stanie się to. I ta wiara jest też siłą napędową dla Jezusa. Jezus za każdym razem, kiedy spotykał się z wiarą, to ją honorował. Tak mówił, wielka jest Twoja wiara, niech Ci się stanie według Twojej wiary. Tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Jezus zauważał wiarę i bardzo często też wskazywał, że cuda dzieją się z uwagi na wiarę, na to oczekiwanie, że dobry Bóg zadziała. Tak więc myślę, że z tej historii możemy wyciągnąć taki wniosek. Oczywiście to nie jest cała historia, tylko wycinek. Myślę, że w kolejnym odcinku naszym YouTube'owym zajmiemy się kolejnymi częściami tej historii. Ale to, co dzisiaj chciałam, te dwa wersety, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, chciałam tutaj poruszyć tą kwestię oczekiwań względem Boga i zawodu, który czasami przeżywamy. Nie wiemy, dlaczego Bóg zwleka, dlaczego Jezus tutaj nie chciał przyjść szybciej, tak? To akurat Maria i Marta nie wiedziały o tym, ale uczniowie pewnie się zastanawiali, dlaczego, dlaczego tak się dzieje. I jest tutaj poruszona ta kwestia wiary, żeby bez względu na to, co Bóg robi, wierzyć Mu. Jeżeli On nie odpowiada teraz, może odpowie za chwilę, może odpowie z czymś większym, z rozwiązaniem, które będzie bardziej kompleksowe. Naszym zadaniem jest wierzyć, nie ślepo wierzyć, tylko właśnie na bazie takich fragmentów Pisma, na bazie tego, co jest powiedziane w Słowie Bożym. Dlatego, że nasza wiara musi mieć podstawę. To nie tak, że mamy ją sobie po prostu wymyślać, że Bóg może, nie wiem, wziąć mnie gdzieś tam, wyrzucić z samolotu i ja przeżyję. Możemy sobie wymyślać jakieś scenariusze, Ale to nie chodzi o to, co my sobie sami wymyślimy, tylko o to, co mówi do nas Bóg. To jest prawdziwe i to się wypełni. I dlatego czytamy Słowo Boże i na tym budujemy naszą pewność, a nie na naszej wyobraźni. Tak więc Boże, dzisiaj dziękuję Ci za to, że Ty jesteś Bogiem kompleksowych rozwiązań, że Ty jesteś Bogiem, który ma szerszy obraz. Na pewno nie zawsze tak reaguję jak Marta. Czasami zastanawiam się i być może wątpię w Ciebie, albo jest mi trudno bardzo zrozumieć, dlaczego nie reagujesz, kiedy jest bardzo duża potrzeba, kiedy wołam do Ciebie, kiedy proszę Ciebie i nie dzieje się tak, jak, tak jak chciałabym, żeby się zadziało. Według mojej oceny jest to dobre to, co proszę, jest według Twojej woli, a jednak Ty nie odpowiadasz. Ale wiem, że Ty masz po prostu szerszy obraz całej sytuacji i ufam Tobie i wiem, że jesteś dobrym Bogiem. I Twoje rozwiązania przynoszą błogosławieństwo nie tylko mi, ale też innym ludziom dookoła mnie i przyszłym pokoleniom. I też w tej historii widzimy to, że Ty chciałeś dokonać czegoś bardzo wielkiego, wielkiego cudu, który potem przyciągnął bardzo wiele osób do Ciebie, także uwierzyli, że jesteś Zbawicielem. Dziękuję Ci, Boże, że jesteś Bogiem, który nie reaguje na moje zachcianki, czy nie jesteś świętym Mikołajem, który przynosi prezenty, ale jesteś Bogiem, który jest mądry, który również mnie uczy mądrości, uczy wiary w sytuacjach, gdzie nie widzę rozwiązania. Będę Tobie ufać dalej, modląc się o przełomy. Chcę widzieć Twoje działanie i wiem, że doczekam się i zobaczę je. Albo nawet jeżeli się nie doczekam, to wiem, że po mojej śmierci, Boże, Ty dokonasz tego, co jest według Twojej woli. Dziękuję Ci, Boże, jeszcze raz za ten dzień cudowny, za ten poranek, za ten wiaterek, za czerwiec. Chwała Tobie za wszystko. Amen. Amen, kochani, dziękuję Wam bardzo, że spędziliście te parę minutek razem ze mną. Wierzę, że macie dużo rozważań odnośnie tej kwestii. Kwestia nieodpowiedzianych modlitw, tego, że Bóg nie słyszy, nie odpowiada, nie wiemy, co się dzieje, jest taka bardzo, bardzo częsta w naszym życiu. Tak więc zapraszam Ciebie również do komentowania tego filmu, do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli trafiłeś tu po raz pierwszy albo jeszcze tego nie zrobiłeś. I również zapraszam Ciebie do kolejnych filmików z serii Przebudzenie Piąte Rano, które są zawsze we wtorki i soboty, a w czwartki zapraszam Ciebie do podcastu Tłusta Owca, również tutaj na moim kanale i na Spotify. Do zobaczenia. Trzymaj się z Panem Bogiem. Pa, pa.